Siemka, to eMKa, witam was oczywiście w kolejnym odcinku z Trove'a. Dzisiaj powiem sobie troszkę o evencie, który pojawił się wczoraj w Trove'ie. Spring Cleaning, czyli wiosenne porządki. Co tutaj ciekawego jest w tym nowym evencie, to na pewno zdjęcie Luxiona z mietełką, sprzątający jakieś tam pierdoły z przeszłości. Co tutaj mamy? W tym evencie, który się zaczął tam wczoraj, chyba o trzynastej czy dwunastej, chyba o resecie dnia się zaczął, już dokładnie nie pamiętam. Talk to Luxion in Hub, you'll be provided a six-step quest chained by Luxion, which is clearing out old items that no longer make him happy. Czyli y, mamy pogadać z Lux- Luxionem w hubie, będziemy mieli sześcio, mm, sześciokrokowego, y, sześcioczęściowego questa, to, to bardziej pasuje, sześcioczęściowy quest, y, czyli po prostu będziemy jakieś sześć zadań mieli, y, żeby pomóc tam Luxionowi posprzątać to, co tam jest zapisane, y, już mu się nie podoba, już nie czyni go szczęśliwym, yy, czyli po prostu jakieś po prostu wiosenne porządki, tak, o. Um, dobra, completing the quest chain provides a non-tradable gold, golden house chest. Czyli dostaniemy jakieś golden house chesty po wykonaniu tych questów. Luxion switches out his stock every Tuesday during the event and has total of twenty different, twenty different items for sale. Czyli co wtorek będzie Luxion zmieniał to, co tam ma w sobie na sprzedaż. Chyba na sprzedaż, bo jeszcze do niego nie zaglądałem. Zaraz sobie zobaczymy w ogóle, bo siadam teraz, od razu nagrywam z, z wami. I będzie miał pulę dwudziestu itemów w sumie. Coś takiego. Nie wiem, czy to będzie dwadzieścia itemów za każdym razem, czy, czy po prostu za te trzy razy, co on tam będzie, to będzie te dwadzieścia itemów. Myślę, że to drugie. Ale zaraz zobaczymy. Dobra, oczywiście tutaj nie ma co za dużo, jak chce ktoś, to mogę link zostawić oczywiście w opisie. Yy, też jest na launcherze okienko, żeby kliknąć w to. No a my już przejdźmy sobie do gry i zobaczmy, jak to yy, w grze tutaj będzie wyglądać. Dobrze, to jesteśmy na hubie. No, oczywiście jakieś tutaj dostaliśmy pierdoły. W ogóle wczoraj... Yy, o, Daily Adventure, Upgrade a Gem. O, właśnie, to jest to. Yy, jest coś takiego jeszcze jak Daily Adventure yy, teraz podczas tego eventu. Wczoraj na przykład wykopałem yy, trochę surowców, tam Infinium, no to rozwaliłem sobie coś i dostałem dziesięć Chaos Chestów za to. Yy, za rozwalenie naprawdę paru surowców. Więc zobaczcie, teraz jest Daily Upgrade a Gem. Yy, no to sobie zupgrade'ujemy jakiegoś gema i Kto wie, co tam dostaniemy. Tutaj chyba nie jest jakoś... Nie wiem, co to może być. Nie wiem, czy to w ogóle jest to, bo wczoraj nie patrzyłem. Nie patrzyłem wczoraj. Pierwszy quest w ogóle to jest, żeby, żeby zobaczyć do Luxiona, prawda? Właśnie, odsunąłem trochę kamerkę, żebyście widzieli, co tutaj się dzieje do góry, w prawym górnym rogu. Więc pierwszy quest to było po prostu pogadać z Luxionem. I za to dostaliśmy Luxion Style Stash. Zobaczmy, co to nam daje. Luxion Style Stash, dziesięć mastery, coś tam dostaliśmy. No to dobra. Buy something, czyli potrzebujemy coś kupić Luxiona, tak? It's good to see you, little one, now that you are here. I beseech... Nie wiem, co znaczy beseech. You please take one of those items off my clothes. Czyli po prostu musimy coś kupić u Luxiona. Dostaniemy za to sześć Luxtrus Gameboxów. Super sprawa. Zobaczcie. Zobaczcie. Tutaj chyba jest bez ograniczeń w takim razie, bo nie jest napisane. Czyli można by całego smoka sobie skrafcić. No a my sobie oczywiście kupimy całą resztę, której nie mamy. E, tutaj wejdzie wam może troszkę kamerka zasłaniać teraz. Czeki, ale głównie mi chodzi przecież o, o questy, prawda? E, nie mam tego alaja i alaj jest warty teraz dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Wow. Dobra, czyli go kupuję. E, kupię sobie wszystko, czego nie mam. Tego też nie mam. To siedemdziesiąt, osiemdziesiąt tysięcy. E, emblem, o. A nie, tego chyba mamy. Nie mamy tego emblema? Restores dwadzieścia energy to all nearby allies. Hmm. Nie wiedziałem, że coś mi to śmierdzi. <clears throat> Że ja nie wiedziałem o takim emblemie? Albo... Hmm. A może kiedyś był zakubity i go przeoczyłem? Nie wiem, no coś mi wyleciało. Ale tego emblema chyba wcześniej nie widziałem. Przynajmniej na tym koncie. Może go miałem na poprzednim koncie, ale nie pamiętam. E, dobra, Energetic. Energetic, tego też nie mam. Dobra. W ogóle ile takie emblemy kosztują? Uuu, drogie. A to można sprzedać? To wszystko można sprzedać. Jakbyście chcieli, to sobie możecie e, za monetki nieźle zarobić. O, tutaj fluksik. E, możecie sobie zarobić, zobaczcie. sto piętnaście tysięcy, sto dziesięć tysięcy. Całkiem sporo. Ale my to wszystko przypiszemy, bo nie mam tego. E, o, tego Shamrocking to pewnie też nie mam. E, oczywiście, że go nie mam. Shamrocking Piniata. A je tylko można pięć kupić, więc chyba będą droższe. A jednak nie. A jednak nie. E, czyli <laughs> najbardziej to się emblemy na razie opłaca kupić i sprzedać. E, Rider K... Czekajcie. Aha, bo to jest dwukropek.
Okej, to może inaczej. Kaskard. O, jest Kaskard. Ym, też go nie mam. sto czterdzieści tysięcy. Wow, drogie rzeczy. Się okazuje, że praktycznie wszystko tutaj sobie przypiszemy do konta. Ile to? pięćdziesiąt mastery, pięćdziesiąt, tutaj powinno być dwadzieścia pięć właśnie. Też powinno być, jest dwadzieścia pięć, kolejne pięćdziesiąt i dziesięć. Wow. Dobra. I co? No jakieś style luksjonowe, nie wiem, co to jest w ogóle. No ale dobra, to sobie kupimy wszystkie. No i powiem wam, że... że ała, bo wydałem prawie pięćset monet chyba. Ile tutaj wydałem? sześćdziesiąt, sto dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt, trzysta czterdzieści, trzysta czterdzieści plus yy, dwa razy siedemdziesiąt pięć, to to czterysta dziewięćdziesiąt monet wydałem. Ała. Dobra, no ale zarobiliśmy sobie. Fajnie, że są rzeczy, których nie mam. To troszkę nam powpadało. Complete challenge. Ojej. O, zbliża się pełna godzina, jak idealnie. Dobra, no to za osiem minut mamy challenge, a ja sobie tutaj pójdę i sobie otworzymy te Lustrous Gemboxy. Dzięki temu będziemy mogli sobie zrobić ten Daily Adventure. Zaraz zobaczymy. Dobra, już odebrałem. To teraz otworzyć tylko. Pyk. Co tutaj nam wypadnie? Najlepszy, tak. O, jest. Taki jak lubię. Oczywiście złote są najlepsze, no ale... Dobra, dwa srebrne. Sobie na razie jeden użyjemy, bo kto wie, co tam jeszcze. Ej. Aha, bo tak, to było tutaj. Um, Daily Adventure, Upgrade a Gem. No i chyba chodzi o to, chociaż... Chociaż może nie. Zaraz zobaczymy. Bo może chodzić albo o to. No, czyli nie o to. E, czyli chodzi o coś takiego. Czyli po prostu jakikolwiek gem sobie wezmę, e, który i tak będziemy ulepszać. Muszę jakiś dobry wziąć. A, niech będzie, że Berserkera weźmiemy. O, widzicie? Wystarczyło w ten sposób ulepszyć. I dostaliśmy trzy Lustrous Gemboxy. Mm. This activity is available in the free... Czekajcie, to dalej mam to ulepszać? Czyli więcej tego?
Ale spoko, nie? Lustrous Gemboxy mi się zawsze przydadzą. Ale co, mam dalej ulepszać tego gema? Zaraz zobaczymy, no. A, no tak. Okej. To jeszcze? Nie. Już nie dostaję za to. Hmm. Ciekawe. To chyba raz dziennie można tylko zrobić. Dobra. No to w każdym razie dzisiaj dziewięć Lustrous Gemboxów wpadło tak za friko. No przebadaliśmy już parę spraw, czyli wygląda na to, że te, te Daily Ad- Adventure można zrobić raz dziennie. Ym, I że Luxion ma fajne graty. Yy, tylko trzeba dużo monetek, prawda? Teraz mamy Complete Challenge, więc widzimy się za pięć minut. Jej, łaskawy Trove się zlitował. Nie ma Rampage'u, nie ma Racing Challenge. Jest tylko naprawdę na minutkę zajęcie, żebyśmy tylko przeczyścili jednego dungeona. No oczywiście, zrobię sobie trzy, no bo to przecież jak już, jak już tu jesteśmy, to warto zrobić trzy, żeby były dwie nagrody. No oczywiście jestem teraz na świecie Uber osiem. Do tego mam klasę, która ma teraz bonus. Teraz mam bonus na rycerza. No to jesteśmy rycerzem. Wystarczy przeklepać trzy dungeony i będą dwie nagrody. Oczywiście trzeci to już mi się nie chce, bo trzecią, na trzecią to jest za dużo już roboty. Yy, oczywiście skończyliśmy. Skończyliśmy yy, zadanie i dostaliśmy sześć yy, dużych Empowered Gemboxików. Yy, dużych. No, sześć Empowered Gemboxów. O. To w sumie moglibyśmy sobie otworzyć, ale to chyba sobie otworzę już na, na swoim normalnym koncie. Ej, na, nie na swoim normalnym koncie, kurczę, źle to powiedziałem. Yy, na serii od zera. Tak, bo tutaj trochę inaczej to traktuję. Bo tu jest y, seria główna, a tam jest od zera i na tej serii od zera chciałbym sobie właśnie te skrzynki otworzyć, więc tutaj mi wybaczcie, y, ale niestety ich nie otworzę. Find Dragon Fragment. Dobra, teraz musimy jakikolwiek fragment smoka znaleźć. No jak najłatwiej jakikolwiek fragment smoka znaleźć. Proste. Weźmiemy sobie tak i pójdziemy sobie na Sky Realm, czyli radiantowe ruiny. Yy, mianowicie, co tam będzie? Tam jest bardzo łatwo znaleźć fragment tego chmurkowego smoka. Teraz nie chcę mi się specjalnie z wami szukać jakiegokolwiek innego. Ten jest najłatwiejszy, naprawdę. Więc tutaj powinniśmy, nie wiem, o. Aha, bo tu trzeba pięć fragmentów smoka znaleźć. No to jeszcze lepiej. To faktycznie na pewno bym nie chciał szukać żadnego innego. Zobaczcie, już mamy dwa. Więc easy peasy. A każdy inny to ja bym dostał szału tutaj. Dobra, już mamy trzy.
To jest najprostsze, najprostsze, co możecie zrobić właśnie w ten sposób. I tutaj w ogóle jeszcze Stellar mi wypadł. To są jaja. Jakiegoś jednego moba tu zabili, jeszcze mi Stellar z niego wypadł. No nie, musimy iść na jakąś inną wysepkę, bo nam zabrakło jednego fragmentu. No ale zobaczcie, znajdziecie jakiegokolwiek innego smoka? Pięć fragmentów w tak krótkim czasie? No myślę, że nie. Więc tutaj proszę nie narzekać. No oczywiście możecie to też potraktować jako, a, jako wyzwanie. Możecie sobie jakiegoś obrać smoka, którego nie macie i, i normalnie go e, polować, prawda? Przecież macie na ten event. Zobaczcie, Luxion needs your help. He's got, got too many items. E, got too many items. E, come see him in the hub during the special three week event. Czyli po prostu przez trzy tygodnie możecie zrobić te sześć misji, czyli bardzo prosto. E, musimy znaleźć teraz skarby. Em, hmm. Najłatwiej to będzie po prostu, jak sobie pójdę na jakiś świat pofarmić chwilkę. I to są y, te Flux Treasure. To powinno być takie po dungeonie, zaraz wam pokażę. Po dungeonie czasem wypada właśnie taki fluxowy treasure. Y, One, o, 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 właśnie coś takiego. Y, Kamerka zasłania? Zasłania kamerkę. Przeniosę go do góry. O. Flux Relic. Widzicie? Coś takiego. E, No i mamy już dwa. E, Tam są trzy rodzaje tego, one tam różną ilość fluxu dają. Em, No ale coś takiego po prostu po dungeonach. Wystarczy pofarmić chwilkę. O, znowu dostaliśmy jeden, więc to naprawdę też jest ym, bardzo łatwe do zdobycia. W ogóle to jest jakiś temporary ten Dragon Coin Boost. Yy, czyli co, to będzie booster do dziesięciu monetek? To nie mogli nam dać po prostu dziesięciu monetek? Jak to rozumiem, że to jest booster na dziesięć monetek, to jest bez sensu. No to jest mało, no. Nie oszukujmy się. I czemu booster? Zobaczymy. No nie, jeszcze jednego dungeona trzeba zrobić. Czyli ogólnie event jest prościutki. E, Dragonite, Dragonite. Dwa Dragonite mi brakuje. No nie wierzę. Dwa Dragonite mi brakują. Ale lipa, no. To jutro w takim razie. To jutro w takim razie sobie zrobię Primordiala. <laughs> No. To przyspieszyło mi to o trzy dni mojego Primordiala. No to nieźle. No chyba, że będzie jeszcze... Chyba, że gdzieś tam się jeszcze pojawi. Nie mogę mówić, że nie, bo nie wiem, jakie są nagrody dalej. Jakby się pojawiło jeszcze gdzieś tam dalej Dragonite, to chętnie, chętnie przyjmę.
No i co? Będzie? Zobaczcie, jak się uwziął ten ostatni, no. Już w okolicy nikogo nie ma do rozwalania. No. No, może tutaj pójdziemy. Oczywiście biegam na tym Shadow Hunterze, no bo jest teraz najszybszy z moich postaci. O, jakiś jeden master jeszcze dostaliśmy. No, podobno miało być jakieś Golden House Chesty. Może z tych daily. Um, daily questów będzie coś z tym związanego. No. Nie ma co się oszukiwać, nie? Event nie jest jakiś super. Jest parę takich fajnych rzeczy, ale ym, no nie na trzy tygodnie, nie? Ja rozumiem, że, że tutaj ciężko co chwilę coś wymyślać nowego, ale z drugiej strony, no, no dobra, no. Zobaczymy. Zobaczymy, jakie będą nagrody. Nie ma co narzekać na razie. Zobaczymy, jakie będą daily nagrody. Bo jak na razie to spoko. Całkiem spoko były. Bardzo mi się podobały. No a Luxion właśnie, przecież jeszcze mu się zmienią dwa razy itemy, nie? To też zobaczymy. Ale jazda, no! Tyle dungeonów i żaden mi nie wypada. Wtedy cztery pod rząd mi wypadły. Ech. Ciekawe, czy z takiego mini-bossa może wypaść, bo w sumie nigdy na to nie patrzyłem. No, coś nie za bardzo chce wypaść. No, tym razem sobie popatrzycie troszkę, jak farmię. Właśnie się zastanawiam, czy w niedługiej, niedalekiej przyszłości nagrać jakiś filmik, które bossy Shadow Towerki dam radę sam zrobić teraz już. Bo już w sumie Gunslinger jest na no, takim poziomie całkiem, całkiem. A jeszcze teraz wpadnie jutro Primordial, to znowu będzie fajny skok, yy, skok damage'a. Power ranku. Tutaj sobie zrobimy jeszcze jakieś smoki niedługo. To znowu mastery, power rank. Czy ja wiem? Może i Hydrę bym już mógł stanie, był w stanie sam zrobić. Dobra, mamy to. Eee, Gather Dragon Coins. dwadzieścia Dragon Coinów musimy zdobyć. No to to wystarczy zrobić. E, This temporary ten Dragon Coin boost has been automatically applied and will last seven days. Aha, czyli dostaliśmy, automatycznie przypisało nam ten boost na Dragon Coiny do konta. Widzicie, tutaj mamy napisane na dziesięć coinów, czyli wystarczy, że dziesięć zdobędziemy w jakikolwiek tam sposób i w sumie... O! Może mógłbym po prostu tą wypełnić.
Zaraz zobaczymy, czy to na tom zadziała. Jak tak, to z tomu powinienem zamiast piętnastu dostać dwadzieścia pięć i skończymy cały event. Dostaniemy Golden House Chesta i w sumie możemy od razu go otworzyć. Może nam kicia wypadnie. Kto tam wie. Ale tylko jednego, reszta to oczywiście w serii od zera. Więc żeby nie było. No chyba że mi od razu wypadnie, to... Ale tak to, to nie ma tak łatwo. Tutaj oczywiście główny boss Rachciach. Zejdziemy sobie niżej piętro. Zawsze lubię od góry to robić, bo wtedy nie trzeba się w tyle wdrapywać. I to jest takie no, przyjemne robienie tego w dół, no bo to tak szybko leci, nie? Oni chyba już zrobili. Pewnie, że tak. Dobra, już niedużo mi zostało, już wytrzymacie do końca tego eventu. Gdzie ja się tutaj porespiłem? Aha, bo ja domek postawiłem. Dobra, to pójdziemy sobie na chwilę na jakiś inny biom. Jeszcze dzisiaj oczywiście jest środa, można by te Lustrous Gemboxy wyfarmić. Yy, też nie zapomnijcie o tym. Yy, dla osób z patronem to jest sześć, a dla osób bez patrona to jest trzy Lustrous Gemboxy. I to jest bardzo przydatna sprawa. Nigdy tego nie omijam, nawet jak mam natłok obowiązków, to w środę trzeba, trzeba obowiązkowo <laughs> zrobić te skrzynki. No, ciężko je dostać, a naprawdę warte są, warte są zbierania, bo czasami wypada nam mm, te do zamienienia statystyk czy przerzucania perełek, ten droższy jest warty aż sześć Lunar Souli, prawda? No i trochę Binding Darkness, więc y, nie każdemu chce się Binding Darkness farmić, a Lunar Soule nie, piechotą nie chodzą, nie? Czy tam drogą. Chyba drogą się mówiło. <laughs> Dobra, nieważne. Zrobiliśmy to? Tak, jest. dwadzieścia pięć monetek dostaliśmy. Widzicie, boost nam zżarło całe do tomu, wciągnęło. Cyk. Jest zrobiona misja dwadzieścia. No i by było tyle w takim razie z całego eventu. Dostaliśmy tam jedną skrzyneczkę, tak? Już ją sklejmowałem, sklejmowałem ją. Ym. O, dostaliśmy Rock Riot Dog. Zobaczcie. O, i level nam wskoczył. pięćdziesiąt mastery, nice. Dobra, w końcu mamy jakiegoś dance pada. W końcu. Dobra, to tyle w tym odcinku. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku.